czterdziestego ósmego roku od momentu powstania Radia Maryja odbyła się coroczna pielgrzymka rodziny tejże stacji. Słynne wydarzenie, które w tym roku przyciągnęło rzesze wiernych i sympatyków, miało miejsce na Jasnej Górze. To wyjątkowe święto zgromadziło nie tylko zwykłych pielgrzymów, ale i znaczące postacie ze świata polityki. Wśród obecnych znaleźli się prominentni działacze Prawa i Sprawiedliwości, tacy jak Przemysław Czarnek oraz Antoni Macierewicz. Ciekawym elementem tegorocznego spotkania był występ zespołu Bayer Full, którego obecność wywołała sporo emocji i kontrowersji. Pośród wszystkich atrakcji pielgrzymki zespół ten zapewnił dwugodzinny koncert, wzbudzając tym samym mieszane reakcje publiczności. Muzycy znani z takich hitów jak Majteczki w kropeczki i Moja mała blondyneczko tym razem zaskoczyli zebranych i uświetnili wydarzenie utworami o tematyce religijnej. Sławomir Świerzyński, lider grupy, nie ukrywał wzruszenia, mówiąc ze sceny: Dla nas to zaszczyt być tu z wami, śpiewać dla naszej Matki Maryi, naszej Królowej Polski i Boga Ukochanego. Zaczynamy jak każdy koncert w Polsce piosenką maryjną, dziękując za pokój i możliwości spotkań w tak pięknych miejscach. W trakcie koncertu nie zabrakło ciekawych anegdotek i refleksji, które przeplatane były z wypowiedziami duchownych. Oprócz religijnego wymiaru wydarzenia, przybyli mieli okazję zapoznać się z różnymi inicjatywami katolickimi. Na scenie pojawił się również Daniel Obajtek, autor autobiografii, co dodało wydarzeniu nieco osobistego kolorytu. Koncert zakończyła piosenka Wszyscy Polacy to jedna rodzina, która zaangażowała zgromadzonych w radosne wspólne śpiewanie. Całość wydarzenia była transmitowana na Facebooku Radia Maryja, gdzie nie zabrakło reakcji ze strony internautów. W komentarzach pojawiły się opinie pełne entuzjazmu. Wspaniale Bayer Full śpiewacie! Byliście i jesteście cudowni, piękny koncert, to było niesamowite, zachwycali się niektórzy. Jednakże głosy krytyki również miały swoje miejsce w dyskusji. Zaprezentowane utwory disco polo spotkały się z osądem. Tanie i prymitywne, na Panu Bogu nie można zarabiać. Co to za religijne disco polo? Koszmar, mówiły osoby wyrażające swoje niezadowolenie. Różnorodność postaw uczestników pielgrzymki stanowiła zatem wyraźny obraz zarówno entuzjazmu, jak i kontrowersji, które towarzyszyły temu wyjątkowemu wydarzeniu.